w w w kropka eurotransecologic g g kropka com kropka p l. Zapraszamy na ciekawostki. A w dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o niebezpiecznych substancjach, które są w drukarkach. A więc zaczynajmy. Elektroodpady z drukarek zawierają szereg niebezpiecznych substancji, takich jak rtęć, ołów, związki bromu, chrom, kadm, nikiel oraz związki chemiczne P C B i R dwanaście. Te substancje mogą być szkodliwe dla zdrowia i środowiska, dlatego ważne jest właściwe postępowanie z elektrośmieciami. Punkt drugi. Recykling tonerów i tuszy. Zużyte tonery i tusze z drukarek można przekazać do recyklingu. Wiele firm oferuje programy zbierania zużytych tuszy i tonerów, które mogą być ponownie przetworzone. Punkt trzeci. Demontaż z umiarem, czyli nie powinniśmy samodzielnie demontować starych drukarek. Niektóre komponenty, takie jak piekarniki gazowe, mogą zawierać substancje szkodliwe, które mogą uwolnić się podczas demontażu. Pamiętajmy, że elektroodpady wymagają specjalnego traktowania, nie wolno ich wyrzucać do zwykłego śmietnika pod żadnym pozorem. Warto oddać je do punktów zbierania elektrośmieci lub skorzystać z usług bezpłatnego odbioru z domu, na przykład z naszej firmy Eurotrans Ecologic Polska. A znajdziecie nas w mediach społecznościowych takich jak Facebook, TikTok, Instagram, YouTube oraz oczywiście w w w kropka eurotransecologic g g kropka com kropka p l na naszej stronie internetowej. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, a i zostaw łapkę w górę. Pa, pa!